Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11. Wielu Żydów przybyło do Marty i Marii, aby je pocieszyć po śmierci brata. Kiedy Marta usłyszała, że Jezus nadchodzi, wybiegła mu naprzeciw. Maria natomiast pozostała w domu. Marta zwróciła się do Jezusa. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz nawet teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o co tylko go poprosisz. Jezus jej rzekł: Twój brat powstanie z martwych. Marta odpowiedziała: Wiem, że zmartwychwstanie podczas zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Jezus oświadczył jej: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nawet jeśli by umarł, będzie żył. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Marta odrzekła: Tak, Panie, wierzę, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym, który przyszedł na świat. Rozważanie do Ewangelii. Fragment Ewangelii ukazuje głęboką konfrontację między stratą a nadzieją, a także między prostą wiarą i teologicznym porozumieniem. Marta, zabiegana i zmartwiona, pozostaje pewna przyszłego zmartwychwstania. Wierzy w nadzieję przyszłą i odległą. Jezus odpowiada: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. To wezwanie do wiary dzisiejszej, żywej, obecnej tu i teraz. Zadane pytanie, czy ty wierzysz, stawia przed nami wybór. Wiara jako teologia, czy jako decyzja codziennego zaufania. Duchowe przesłanie. Bóg nie chce, byś patrzył wyłącznie w niebo, oczekując życia po śmierci. On chce, byś żył tu i teraz, by twoja wiara przyniosła owoce w codzienności przez działanie, pocieszenie, przebaczanie i miłość. Możesz dziś powtórzyć: tak, Panie, wierzę, że Ty jesteś Zbawicielem, zmartwychwstaniem i życiem. Jeżeli modlisz się z nami, napisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie. Pozostaw łapkę w górę i subskrybuj, aby być z nami na bieżąco.